Cześć kochani, dzisiaj robię dżem truskawkowy. Słuchajcie, jest to bardzo proste. Potrzebujemy do tego dwa kilo truskawek już obrane. Włączam teraz tutaj, będziemy to podgrzewać. Żelfix, ja dodaję dwa do jeden. Na dwa kilo daję jeden, tak żeby nie, tak jak jest w przepisie, więc daję troszkę mniej i daję kilogram cukru, po pół kilo na y, kilogram truskawek. A teraz moment, teraz musimy chwilkę to dokładnie wymieszać żelfixem. Tak, za chwilę dodam cukier i później to, oj, trochę za szybko podgrzałam. Te y, truskawki są miękkie, więc nie będziemy je, jeżeli się zagotują, to tak minutkę. <coughs> Oj, pył mi zaleciał i mnie drażni. Minutkę będziemy to gotować razem z cukrem. O, słychać już jak zaczynają tutaj się gotować. Wsypuję teraz cukier. Przygotowałam też słoiki. Wcześniej umyte, wyparzyłam w piekarniku tak jeszcze sto stopni na dziesięć minut. A może damy trochę mniej, będzie mniej słodki. Truskawki są bardzo dojrzałe. No, naprawdę jest sezon truskawkowy i teraz trzeba wykorzystać wszystkie możliwości. Dopóki jeszcze są. Nie wiem, jak długo będą, ale do, dżem do naleśników super. I teraz już gotowałam minutkę. Teraz można mieszać, aby ta piana zniknęła. Ja, ja sobie to ją zbiorę troszkę i później też to mogę, można wykorzystać. I będę nakładać do słoików. I ja zawsze słoiki można wykorzystać, przynajmniej ja wykorzystuję kilka razy, ale nakrętki, tak jak już chyba wspominałam przy którychś przetworach, że zawsze kupuję nowe. No myślę, że warto zainwestować, bo szkoda naszej pracy, żeby przez zakrętki później nasze dzieło się zepsuło. No, dżemik gotowy, jest gorący, on stężeje. Nie wiem, czy wytrzyma do zimy, ale na pewno go zjemy i będzie smaczny.